Baśnie, bajki, bajeczki od cioci Adeczki. Hugh Lofting, Doktor Dolittle i jego zwierzęta. Tłumaczenie Jarek Westermark. Rozdział 13. Czerwone żagle, błękitne skrzydła. W drodze powrotnej statek doktora musiał opłynąć wybrzeże Berberii. To dzikie, odludne miejsce, nic tylko piach i kamienie. Zamieszkiwali je berberyjscy piraci. Była to banda rzezimieszków, którzy czekali tylko, aż przepływające obok okręty roztrzaskają się o skały wybrzeża. Często też, gdy widzieli statek, rzucali się do swoich szybkich łodzi i ruszali w pogoń. Jeśli udało im się schwytać kogoś na otwartym morzu, natychmiast go okradali i brali do niewoli, a jego okręt posyłali na dno. Następnie wracali do Berberii, śpiewając wesołe pieśni, niezwykle z siebie dumni, że tak bardzo uprzykrzyli komuś życie. Swoim więźniom kazali pisać do krewnych listy z żądaniem okupu. Jeśli krewni nie wysłali pieniędzy, piraci często rzucali pojmanych do morza. A teraz, pewnego słonecznego dnia, doktor i Dab Dab przechadzali się właśnie po pokładzie, żeby rozprostować nogi. Wiał miły, ożywczy wiatr i wszyscy byli zadowoleni. Niespodziewanie Dab Dab zobaczyła daleko za ich statkiem inny żagiel. Czerwony,
Mam złe przeczucia.
powiedziała Dab Dab.
To chyba nie jest przyjazny statek. Będą z tego nowe kłopoty.
Jeep, który drzemał na słońcu, nagle zaczął warczeć przez sen.
Czuję pieczeń wołową.
Wymruczał.
Niedopieczone mięso zalane brązowym sosem.
Wielkie nieba!
Zakrzyknął doktor.
Co ten pies wyrabia? Nie dość, że gada, to jeszcze węszy przez sen?
Na to wychodzi.
Powiedziała Dab Dab.
Wszystkie psy to potrafią.
Ale co on właściwie czuje?
Spytał doktor.
Przecież nie pieczemy wołowiny.
Nie.
Przyznała Dab Dab.
Zapach musi dochodzić ze statku z czerwonym żaglem.
Jest 15 kilometrów za nami.
Zauważył doktor.
Pies nie wywąchałby nic z takiej odległości.
Wywąchałby.
Powiedziała Dab Dab.
Sam go o to zapytaj.
Wtedy Jeep, który nadal spał, zaczął warczeć, aż jego warga uniosła się, odsłaniając rząd czystych białych zębów.
Czuję złych ludzi.
Warknął.
Najgorszych, jakich kiedykolwiek zwęszyłem. Czuję nosem kłopoty. Czuję, że będzie bitka. 6 łajdaków na jednego bohatera. Chcę mu pomóc.
Szczekał tak głośno, że aż sam się obudził. Rozejrzał się zaskoczony.
Spójrz.
Zawołała Dab Dab.
Tamta łódź jest coraz bliżej. Można policzyć jej żagle. Są trzy. Wszystkie czerwone. Nie wiem, kto tam płynie, ale na pewno nas ściga. Ciekawe, kto to.
Źli marynarze.
Oznajmił Jeep.
Ich statek jest bardzo prędki. To na pewno piraci berberyjscy.
Cóż, musimy postawić więcej żagli.
Stwierdził doktor.
Wtedy popłyniemy szybciej i zdołamy im uciec. Zbiegnij pod pokład, jeepie, i przynieś mi wszystkie żagle, jakie tam znajdziesz.
Pies zbiegł po schodach i przywlókł wszystkie dostępne żagle. Jednak nawet kiedy wciągnięto je na maszty, łódź nadal sunęła o wiele wolniej od statku piratów, który z każdą chwilą zbliżał się coraz bardziej.
Książę dał nam jakąś starą krypę.
Wyrzekał prosiaczek Gap Gap.
Sądzę, że najwolniejszą, jaką tylko miał. Równie dobrze moglibyśmy próbować uciec piratom w wazie do zupy. Patrzcie, jak są blisko. Widać już wąsy na twarzach tych rzezimieszków. Jest ich 6. Co robimy?
Doktor poprosił Dab Dab, żeby poleciała do jaskółek. Miała im opowiedzieć o piratach i poprosić o radę. Kiedy jaskółki o wszystkim się dowiedziały, obsiadły pokład wokół doktora. Poleciły mu rozplątać długie liny, żeby zrobić z nich mnóstwo cieniutkich sznureczków, które następnie przywiązały do dziobu. Chwyciły je i poleciały, ciągnąc za sobą łódź.
Choć jaskółki w pojedynkę czy w parze nie są zbyt silne, całe stado to już zupełnie inna historia. Do statku doktora przywiązanych było tymczasem aż 1000 sznurków, a każdy z nich ciągnęło 2000 ptaków, prawdziwych asów przestworzy. Nie minęło wiele czasu, a rozwinęły taką prędkość, że doktor musiał dociskać do głowy kapelusz obydwoma rękami. Czuł, że statek niemal unosi się na falach, płynął tak szybko, że woda pod nim pieniła się i syczała. Zwierzęta na pokładzie zaczęły śmiać się i tańczyć z rozwianym futrem, bo kiedy spoglądały w tył na statek piracki, widziały, że robi się coraz mniejszy. Czerwone żagle zostały daleko, daleko w tyle. Rozdział 14. Szczurza przestroga. Niełatwo jest ciągnąć za sobą cały statek. Po 2 czy 3 godzinach jaskółki zaczęły się męczyć, dyszały ciężko, bolały je skrzydła, dały więc znać doktorowi, że niedługo będą musiały odpocząć. Zamierzały zaciągnąć statek na położoną niedaleko wyspę, żeby ukryć go w głębokiej zatoce, póki trochę nie odsapną i nie będą gotowe ruszyć dalej. Doktor spojrzał na wyspę, o której mówiły. Była bardzo piękna, a na jej środku wznosiła się porośnięta zielenią góra. Kiedy statek wpłynął już bezpiecznie do zatoki, tak, że nie było go widać od strony morza, doktor powiedział, że chętnie zejdzie na ląd, żeby poszukać wody, bo załodze nie zostało już nic do picia. Poradził zwierzętom, żeby też poszły rozprostować łapy. Kiedy schodzili na wybrzeże, doktor zauważył, że dołączyło do nich całe stado szczurów, które wyszły spod pokładu. Jeep zaczął je gonić, bo zawsze uwielbiał łapać gryzonia, ale doktor kazał mu przestać. Wielki, czarny szczur, który najwyraźniej miał doktorowi coś do powiedzenia, przydreptał nieśmiało po relingu, kątem oka przez cały czas obserwując psa. Zakaszlał nerwowo 2 czy 3 razy, oczyścił wąsiki, otarł pyszczek i powiedział.
Cóż, z pewnością wiesz, doktorze, że na wszystkich statkach są szczury.
Owszem.
Przyznał doktor.
A czy słyszałeś, że szczury zawsze uciekają z tonącego okrętu?
Tak,
Odpowiedział doktor.
obiło mi się o uszy.
Ludzie zawsze kwitują to szyderczym uśmieszkiem, jakby chodziło o coś, czego należy się wstydzić. Ale przecież nie sposób mieć do nas pretensji, prawda? Kto chciałby zostać na tonącym okręcie, gdyby mógł z niego uciec?
To ma sens,
Przyznał doktor.
Ma to sens. Rozumiem, co masz na myśli. Czy chciałeś mi powiedzieć coś jeszcze?
Tak.
Przyznał szczur.
Przyszedłem oznajmić, że opuszczamy ten statek. Postanowiłem cię ostrzec. To zły statek, niebezpieczny. Burty są za słabe, a deski przegniłe. Nie minie doba, a pójdzie na dno.
Skąd wiecie?
Spytał doktor.
Po prostu wiemy,
Odparł szczur.
Kiedy statek ma iść na dno, czujemy mrowienie w końcówce ogona. Trochę jakby ścierpły nam nogi. Dziś o 6 rano, kiedy jadłem śniadanie, nagle poczułem mrowienie ogona. Początkowo uznałem, że to tylko nawrót reumatyzmu, więc poszedłem zapytać ciotkę, jak się czuje. Pamiętasz moją ciotkę? Długą, chudą, łaciatą szczurzycę, która przyszła do twojego gabinetu w Puddleby zeszłej wiosny, bo chorowała na żółtaczkę. Cóż, powiedziała, że też czuje mrowienie w ogonie. I to jakie? Wtedy już wiedzieliśmy, że nie miną 2 dni, a statek na pewno zatonie. Uznaliśmy, że opuścimy go, kiedy tylko w zasięgu wzroku znajdzie się ląd. To kiepska łajba, doktorze. Nie pływaj nią więcej, bo inaczej na pewno pójdziesz na dno. Do widzenia! Idziemy szukać dobrego schronienia na wyspie.
Do widzenia,
Rzekł doktor.
I bardzo dziękuję, że mi o tym opowiedziałeś. To bardzo uprzejme, bardzo. Uszanowania dla ciotki, doskonale ją pamiętam. Zostaw tego szczura, Jip, do nogi. Leżeć.
Potem doktor i jego zwierzęta ruszyli przed siebie w poszukiwaniu wody, niosąc wiadra i rondle, podczas gdy resztą bagaży zajęły się jaskółki.
Ciekawe, jak nazywa się ta wyspa,
Powiedział doktor, gdy wspinali się już po zboczu góry.
Wydaje się bardzo przyjemna i zamieszkuje ją mnóstwo ptaków.
Przecież to jedna z wysp Kanaryjskich,
Stwierdziła Dab-Dab.
Nie słyszysz, ile tu kanarków?
Doktor przystanął i nastawił ucha.
A niech mnie, rzeczywiście,
Rzucił.
Ale ze mnie głupiec. Może one powiedzą nam, gdzie znajdziemy wodę.
Kanarki, które słyszały o doktorze Dolittle'u od wędrownych ptaków, zaprowadziły go do pięknego źródełka chłodnej, czystej wody, w której lubiły się kąpać. Pokazały mu też wspaniałe łąki pełne roślin, których nasiona jadły oraz inne warte uwagi miejsca na wyspie. Dwugłowiec był zachwycony, bo zielona trawa smakowała mu o wiele bardziej od suszonych jabłek, które jadł na pokładzie. A Gab Gab kwiknął z rozkoszy, gdy znalazł całą dolinę pełną trzciny cukrowej. Nieco później, gdy wszyscy napili się już i najedli do syta i leżeli na plecach, słuchając śpiewu kanarków, podleciały do nich dwie bardzo zdenerwowane jaskółki.
Doktorze, doktorze!
Zawołały.
Piraci wpłynęli do zatoki. Są na naszym statku pod pokładem. Patrzą, co by tu ukraść. Ich własna, bardzo szybka łódź stoi pusta. Jeśli zaraz pójdziecie wszyscy na brzeg, możecie do niej wsiąść, odpłynąć i uciec. Ale trzeba się spieszyć. Co za świetny pomysł,
Rzekł doktor.
Wybornie.
Zaraz przywołał do siebie zwierzęta, pożegnał się z kanarkami i pobiegł na plażę. Kiedy dotarli na brzeg, zobaczyli, że piracki statek o trzech czerwonych żaglach stoi nieruchomo. Zgodnie z tym, co powiedziały jaskółki, na pokładzie nie było nikogo. Piraci myszkowali teraz pod pokładem łajby Dolittle'a, szukając wartościowych przedmiotów. Więc John Dolittle kazał zwierzętom iść na paluszkach i przekradł się razem z nimi na piracki statek. Rozdział 15. Smok Berberii. Wszystko poszłoby gładko, gdyby prosiaczek nie przeziębił się, gdy jadł na wyspie wilgotną trzcinę cukrową. Oto co się stało. Doktor i zwierzęta bezszelestnie podnieśli kotwicę, po czym zaczęli powoli i ostrożnie wypływać z zatoki. Gdy nagle Gab Gab kichnął tak głośno, że piraci na drugim statku natychmiast wybiegli na pokład, żeby zobaczyć, co to za hałasy. Kiedy tylko zorientowali się, że doktor ucieka, postawili żagle i pożeglowali tak, żeby zablokować mu drogę na otwarte morze. Następnie przywódca złoczyńców, Ben Ali, zwany Smokiem, pogroził doktorowi pięścią i wrzasnął przez dzielącą ich wodę.
Ha! Jesteś w pułapce, drogi przyjacielu. Chciałeś czmychnąć moim własnym statkiem? Za słaby z ciebie marynarz, żeby pokonać Bena Alego, smoka Berberii. Chcę twoją kaczkę i prosiaka. Dziś na kolację zjemy schabowego i pieczyste. A zanim pozwolę ci udać się do domu, zmuszę twoich krewnych, żeby wysłali mi skrzynię pełną złota.
Nieszczęsny Gab Gab zaczął płakać, a Dab Dab szykowała się do lotu, żeby ratować życie. Ale sowa Tutu nachyliła się i zaczęła szeptać doktorowi do ucha.
Uhu, uhu, pozwól mu gadać dalej, doktorze. Nasza stara łajba na pewno wkrótce zatonie. Szczury mówiły, że pójdzie na dno nie później niż jutrzejszej nocy. Uhu. A w takich sprawach szczury nigdy się nie mylą. Bądź uprzejmy i czekaj, aż statek zatonie pod Benem Ali. Uhuhu. Niech gada. Uhu. Chwila. Do jutrzejszej nocy?
Spytał doktor.
Cóż zrobię, co będę mógł... Zastanówmy się, o czym mógłbym z nim porozmawiać.
Litości.
Rzucił Jeep.
Przecież damy tym draniom radę. Jest ich tylko 6. Hu, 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 hu. Niech wejdą na pokład. Po powrocie do domu chętnie pochwalę się owczarkowi sąsiadów, że ugryzłem prawdziwego pirata. Niech tu przyjdą, damy radę. Ho, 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 ho.
Mają pistolety i szable.
Zauważył doktor.
Nie, to kiepski pomysł. Muszę porozmawiać z ich hersztem. Słuchaj no, Beniali!
Ale zanim doktor zdążył powiedzieć coś więcej, piraci zaczęli podpływać coraz bliżej, śmiali się gromko i zastanawiali na głos, który z nich jako pierwszy zdoła złapać prosiaka. Biedny Gab Gab był ledwie żywy ze strachu, a dwugłowiec zaczął ostrzyć sobie rogi o maszt, pewny, że zaraz dojdzie do walki. Tymczasem Jeep wyskakiwał w górę z czterech łap i szczekał, śląc pod adresem Bena Alego najgorsze wyzwiska w języku psów. Niespodziewanie piratom zepsuł się humor. Przestali się śmiać i żartować, wyglądali na zaniepokojonych. Coś było nie tak. Ben Ali zerknął pod nogi i ryknął.
A niech to piorun trzaśnie, panowie! Łódź przecieka!
Pozostali piraci wyjrzeli za burtę i zorientowali się, że łódź rzeczywiście zanurza się coraz głębiej i głębiej. Jeden z nich odezwał się do Bena Alego.
Przecież gdyby tonęła, zobaczylibyśmy uciekające szczury.
Wy durnie!
Wrzasnął do nich Jeep z pokładu drugiego statku.
Nie było już ich na pokładzie. Zawinęły się 2 godziny temu. Ho, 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 ho. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni, drodzy przyjaciele. Ho, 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 ho.
Ale oni go rzecz jasna nie zrozumieli. Dziób zanurzał się coraz szybciej, aż wreszcie wydawało się, że cały statek stoi na głowie. Piraci chwytali się relingu, masztów i lin, żeby nie spaść do morza, ale chwilę później woda wtargnęła z rykiem do środka przez okna i drzwi. Statek poszedł na dno jak kamień, wydając przy tym złowrogi bulgot. Sześciu złoczyńców dryfowało teraz na falach w zatoce. Niektórzy ruszyli wpław w kierunku wyspy, ale inni próbowali dostać się na łódź, którą zajął doktor. Tyle że Jeep kłapał groźnie zębami, więc bali się wspiąć na pokład. Nagle wszyscy wydali zbiorowy jęk strachu.
Rekiny, rekiny nadpływają! Dajcie nam wejść, zanim nas zjedzą! Pomocy! Rekiny!
Doktor też widział, jak wodę zatoki przecinają płetwy wielkich ryb. Jeden z żarłaczy podpłynął do statku, wystawił nos z wody i spytał go.
Czy to pan John Dolittle, słynny lekarz zwierząt? Tak,
Odparł doktor.
to ja. Cóż,
Rzekł rekin.
wiemy, że ci piraci to typki spod ciemnej gwiazdy, szczególnie Ben Ali. Jeśli wam przeszkadzają, chętnie ich schrupiemy. Będziecie mieli spokój. Dziękuję.
Powiedział doktor.
To naprawdę bardzo uprzejme z waszej strony, ale nie sądzę, by pożarcie piratów było konieczne. Nie pozwólcie im dotrzeć do brzegu, póki nie dam wam znaku. Niech pływają w kółko, dobrze? I proszę was, skłońcie Bena Alego, żeby tu podpłynął, bo chcę z nim porozmawiać.
Rekiny posłusznie zagoniły Bena Alego do doktora.
Posłuchaj, Benie Ali.
Rzekł John Dolittle, przechylając się przez reling.
Byłeś bardzo złym człowiekiem. Jak rozumiem, wielokrotnym mordercą. Te oto rekiny zaoferowały uprzejmie, że pożrą cię, żeby ułatwić mi życie. Bez ciebie może rzeczywiście stałoby się bezpieczniejsze. Ale jeśli obiecasz, że postąpisz tak, jak ci powiem, puszczę cię wolno.
Co mam zrobić?
Spytał pirat, zerkając na wielkiego rekina, który obwąchiwał pod wodą jego nogę.
Nie wolno ci zabić już nikogo więcej,
powiedział doktor.
Przestaniesz też kraść. Musisz zrezygnować z zatapiania statków, porzucić życie pirata.
To czym ja się będę zajmował?
Spytał Ben Ali.
Z czego będę żył?
Ty i twoi ludzie musicie udać się na wyspę i zacząć uprawiać karmę dla ptaków.
Odparł doktor.
To znaczy będziecie uprawiali rośliny, z których nasiona jedzą kanarki.
Smok Berberii zbladł z wściekłości.
Karma dla ptaków?
Jęknął z obrzydzeniem.
A nie mogę chociaż zostać marynarzem?
Nie,
Odpowiedział doktor.
Nie możesz. Byłeś nim już wystarczająco długo. Posłałeś wiele statków i wiele dobrych ludzi na dno morza. Resztę życia musisz spędzić jako spokojny rolnik. Rekin czeka. Nie marnuj dłużej jego czasu. Zdecyduj się.
Niech to piorun strzeli.
Wymamrotał Ben Ali.
Karma dla kanarków?
Potem znów spojrzał w wodę i zobaczył, że wielki rekin obwąchuje mu drugą nogę.
Niech będzie.
Rzekł ze smutkiem.
Zostaniemy rolnikami.
Ale pamiętaj,
Powiedział doktor.
że jeśli złamiesz daną obietnicę i znów zaczniesz kraść i zabijać, dowiem się o tym, bo kanarki przylecą wszystko mi powiedzieć. Bądź pewien, że wymyślę dla ciebie odpowiednią karę, bo choć nie potrafię żeglować tak dobrze jak ty, póki mam za przyjaciół zwierzęta lądowe i wodne, nie muszę bać się pirackiego wodza, choćby nawet nazywał się smokiem Berberii. A teraz płyń na wyspę, gdzie czeka cię nowe, spokojne życie rolnika.
Następnie doktor spojrzał na wielkiego rekina, machnął ręką i powiedział.
W porządku. Pozwólcie im dopłynąć do brzegu.
Podobała wam się bajka? To zostawcie cioci lajka. A jeśli kolejnych przegapić nie chcecie, sprawdźcie, czy kanał subskrybujecie.